I witam Was, drogie panienki, bardzo serdecznie w czytaniu, w przekazie tygodniowym dla Was na tydzień 32 od 7 do 13 sierpnia. Co tutaj mi się przy Was pokazuje? Urząd, lekarz, jakaś taka instytucja oficjalna bardzo, rozmowa z lekarzem, lekarką, no tutaj kobieca energia mi się pokazuje. Bliźnięta, waga, wodnik. Może być, ale nie musi, pamiętajcie. Czyli może jakaś ważna sprawa, może urzędowa, coś powiązane z pieniędzmi może być. Może dla niektórych spraw jakieś rozwodową, majątkowe, spadkowe, coś takiego. Tutaj mogło chodzić o jakieś pieniądze i walka o coś, albo składanie jakiegoś wniosku o pozwolenie na przykład na budowę, czy coś zupełnie innego, wypełnianie jakichś formularzy. Tak jak mówiłem, konsultacja może być z lekarzem, a wizyta u dentysty może być. Tego typu kwestie, tego typu sprawy tu mi się pokazują. Też jakieś myślenie, zastanawianie się co do jakiejś kwestii, co do jakiejś sprawy, być może też co do kwestii materialnej, finansowej, jak te finanse podzielić, jak tu teraz tą sytuację finansową, jak się za nią zabrać, jakie kroki podjąć, żeby jak najlepiej na tym wyjść. Tutaj macie stabilizację, macie te pieniądze przy sobie, czyli ja nie widzę jakichś dużych problemów, ale jest jakaś analiza, jest jakieś myślenie, zastanawianie się nad czymś, bądź próg w postaci jakiegoś urzędu, jakiejś instancji, z którą byście mieli coś załatwiać, ale ostatecznie na dobre Wam to wychodzi, bo jest ten sukces, a u Was i stabilizacja się pokazuje, i te pieniądze. Być może należą Wam się jakieś pieniądze, kłócicie się o jakieś pieniądze, bądź walczycie, może nie kłócicie, walczycie o jakieś pieniądze, być może zaległe, być może z pracodawcą, być może z urzędem, i tutaj jakby przychylność jest ku Wam, więc spodziewajcie się tego, że wygrana jest po Waszej stronie, no ale oczywiście nie uda się to bez tej walki. W miłości szczęście i radość mi się pokazuje. Jeśli jesteście w stałym, stabilnym związku, jeśli było jakieś zagrożenie trzeciej osoby albo ktoś mieszał się do waszego związku, to mogła być była partnerka na przykład waszego obecnego partnera, albo może jego matka, albo jakaś inna kobieta złowroga, to tutaj jakby pokazuje mi się, że ona odchodzi w przeszłość. Jej już nie ma. Ona gdzieś, nie wiem, jakoś może zostało to tak rozegrane, może ten wasz były partner, może wasz obecny partner się z nią jakoś rozegrał, już tak to, z nią to tak rozegrał, że ona w końcu daje spokój. Jeśli nie, to tutaj pokazuje mi się, że ona jakby znika. Jej energia już jakby jest w przeszłości, ona tu już mieszać nie będzie. Być może przez to, że nie wiem, byli w trakcie rozwodu, w końcu ten rozwód tutaj będzie, albo mieli jakieś niepozamykane sprawy, w końcu te sprawy się zamykają, jest spokój, szczęście i radość w stałym związku, w stałym partnerstwie jak najbardziej tak. A dla singli Szczęście, radość, coś w rodzinie powiedziałbym. Czy nowy związek? No dla niektórych mógłby być nowy związek, ale tak jakby widzę większość panienek po rozstaniu, które cieszą się teraz jakby najbliższą rodziną, przyjaciółmi, jakby w te kontakty inwestujecie. Ja tu nie widzę być może nowej miłości w tym tygodniu do końca, tylko takie szczęście sami ze sobą i szczęście, jeśli chodzi o waszą najbliższą rodzinę. I tutaj też mogą być jakieś może też okazje do świętowania. Oprócz tego też widzę, że mocno stawiacie na siebie, jeśli chodzi o życie zawodowe, jeśli chodzi o rozwój, o nauki, o szkolenia, bo tutaj też mam na pracę dla Was jakaś nowa propozycja, nowa oferta. Nie wiem, może w pracy ktoś Wam wyrządził jakąś krzywdę, może ktoś nie zachował się odpowiednio, może ktoś niesprawiedliwie Was potraktował i tu wychodzą jakieś rozwiązania. Pokazują mi się rozwiązania, ale też korzystne, fajne oferty dla Was. Przypływ gotówki przede wszystkim, ale też oferty, z których Wy dużo będziecie w stanie zarobić, ale też dużo, dużo zrobić, zmaterializować pewne plany, zrealizować je przede wszystkim i też utrzymać tą stabilizację na dłuższy czas, nie tylko na chwilę. W stałych związkach też możliwe jest tutaj kupienie domu, coś z domem by mogło być ewentualnie też. Jeśli macie partnera, który jest w trakcie bądź po rozwodzie, albo nawet nie, to tutaj też by mogło chodzić o jakieś sprawy alimentów. Coś takiego tu mi się pokazuje. Karta Rada ewidentnie mówi o tym, że Ty już nie musisz znać odpowiedzi, droga panno, w tym tygodniu na wszystkie swoje sprawy, kwestie i oferty, które tutaj się pokazują. Nie musisz od razu wiedzieć, czy iść w to, czy nie. Daj sobie czas, ale też jakby mimo wszystko idź do przodu, czyli karta nie mówi o postoju, zatrzymaniu się, nie. Karta radzi Ci też troszkę poeksperymentować, popatrzeć, co Ci odpowiada, a co nie. Bo też nie ma bez sensu jest zrobić coś na siłę, czyli karta rada radzi Ci, żeby po prostu odkrywać siebie. Ja myślę, że to chodzi o pole zawodowe, bądź jeśli chodzi o jakiś rozwój, jakieś nauki tutaj, bądź ogólnie jest jakaś kwestia, jakaś sprawa w swoim życiu i teraz nie wiesz do końca, w którą stronę pójść, co dalej będzie, jak to dalej będzie. No jeśli chodzi o jakieś cele, jeśli chodzi o jakieś plany, nie rezygnuj z czegoś, eksperymentuj, podejmij jakieś ryzyko, bo tylko w ten sposób dowiesz się tak, czy warto iść w tą stronę, czy jednak lepiej jest Ci zmienić kierunek, droga panienko. I przekaz anielski dla Was jeszcze, drogie moje panny.
Czyli karta Rada też Wam mówi o daj sobie czas na jakąś kwestię, na jakąś sprawę. Nie od razu Kraków zbudowano. Taki przekaz dla Was widzę. Tutaj coś zasadzicie, jakieś nasionko, tak? Ale będzie trzeba poczekać na rozwój tego, a w międzyczasie też będzie trzeba namyśleć się co do tego, w jakim kierunku chcecie podążać dalej, tak? I którą drogą pójść, tak? I tych odpowiedzi nie musicie znać już teraz. I też karta jakby mówi o tym, żeby eksperymentować, to co mówiłem przed chwilą, czyli próbować, co dla Ciebie działa, a co nie. Gdzie czujesz się dobrze, a gdzie nie. Przekaz anielski. A i karta jeszcze na spodzie talii to była Królowa Kielichów, mówiąca o tym, żeby kierować się sercem i intuicją. Co mówi Ci też Twoje przeczucie, uczucie, intuicja. Karta pocieszenia dla Was. Nawet w najciemniejszej ciemności odkryjesz światło. Czyli nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Tutaj mówię, jakaś kobieta, może to z jakiejś instytucji, może z urzędu, może jakaś była kobieta waszego partnera obecnego. Może tutaj ta energia będzie Was blokować, będzie Wam stawać na drodze, ale nie łamcie się, przede wszystkim nie rezygnujcie z tego, co chcecie osiągnąć, bo to Wam się uda. Tylko trzeba przejść przez tą no, przeszkodę, blokadę, ale tutaj ostatecznie jakby pokazuje mi się, że to się uda. Także nawet jeśli pojawią się jakieś przeciwności ze strony jakiejś kobiety, nie rezygnuj, nie łam się, tylko idziesz dalej po swoje i pamiętaj o tym, czego chcesz i miej to przed oczami, żeby ta motywacja przy tobie została, droga panienko, i tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego w tym tygodniu. Serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym czytaniu na moim kanale.